Że trzeba podnieść chociaż, chociaż jakiś procent ludziom.
Właśnie. Ile?
Z innego całkowicie osiedla przychodzę tu, bo żeby tanio, tak jak marchewka, wszystko.
Żeby taniej. Czy pani szuka promocji jakiejś, tak jak żeby jak najtaniej?
Tak, kochana jest, komu proszę pana jest dobrze, to jest dobrze, proszę pana, bo proszę pana ma dużą emeryturę i on ma w nosie to.
Ale czemu pani ma taką niską emeryturę? Co się stało? Mało, ile kosztuje?
siedemset złotych mieszkanie sam, żeby oni zrozumieli chociaż, no nie całe, tysiąc, yy, tysiąc pięćset.
Ile pani ma tej emerytury? Pani ma żyje za tysiąc pięćset?
Nie, no skąd, jak, jak siedemset mieszkanie, światło, siedemset złotych mieszkanie samo, światło, a czterysta pięćdziesiąt jak my do wspólnoty weszli.
No to co pa... Nie, pani mówi, że ma... ile kosztuje? A ile kosztowało? Prawie drugie tyle.
Tak, teraz tak wszystko podrożało. Światło i no, przez,
Światło też. Dopiero ma zdrożej światło, bo jeszcze gorzej, no to już teraz będzie gaz, woda.
no, proszę pana, ale yy, tego, emerytura nie jest tak samo.
Ile leki kosztują?
No różnie.
Są darmowe?
A skąd?
No rząd obiecywał PiS i tak dalej, teraz...
Tak, o, antybiotyk. O, taki antybiotyk, trzy opakowania po sto dwa złote, a nogi...
Będzie bieda w tym kraju, jak pani w tym, w tym roku, bo jak wszystko drożeje?
Ja to powiem tak, że tak, no, żeby oni zrozumieli chociaż w rządzie, że trzeba podnieść chociaż, chociaż jakiś procent ludziom.
Właśnie. Ile teraz trzeba byłoby mieć, żeby żyć godnie w tych czasach? Powiedzmy, że pani sama jest.
Ja nie, ja nie orientuję się, bo ja, ja z innego całkowicie osiedla przychodzę tu, bo żeby tanio, tak jak marchewka, wszystko.
Ile pani... Żeby taniej. Czy pani szuka promocji jakiejś, tak jak żeby jak najtaniej?
Tak, tak, wszystko zdrowo.
Bo w telewizji wiem, że taki dobrobyt jest, no jak pani włączy jedynkę T V N Polsce, że super się żyje emerytom.
E, no. Komu kochana jest, komu proszę pana jest dobrze, to jest dobrze, proszę pana, bo proszę pana ma dużą emeryturę i on ma w nosie to.
Ale czemu pani ma taką niską emeryturę? Co się stało? Mało lat pracy było, czy małe składki były inaczej wprowadzane w tamtych czasach?
Nie wiem, ja to byłam w zusie wyliczana tak, że proszę pana miałam dwadzieścia pięć lat i, i poszłam na tę emeryturę, ale ta pani mówi, że miałam bardzo niskie zarobki. Z grupy, z grupy po prostu mi dawali, bo była grupa najwyższa ósemka, na mnie dali czwórkę.
Znaczy, takie czasy były. A,
I, musiał, i musiałam pracować na maszynach trzech i to, i to nadganiałam, nadliczbowe małe dzieci były, a tu guzik, prawda, to wszystko zależy od, od grupy.
rozumiem. Czy pani nieświadoma wtedy była? No bo skąd?
No oczywiście, no skąd, skąd?
Człowiek myślał, że będzie na starość, a to...
To tylko tyle, że wyrabiałam normę, produkcja szła za granicę, zostawałam na noc, nawet na drugą zmianę, bo wojsko przyjechało, produkcja wojskowa była, proszę pana, trzeba było odebrać wszystkie, yy, yy, no okropnie.
Panie. To ciężka praca.
I dźwiga.
Jak pomóc emerytom, bo jest trzynastka, czternastka, to osiemset.
Tak, to, to dużo mi.
Finansowo, czy wystarczy na wszystko i tak dalej?
O nie, absolutnie. Nie, E, absolutnie nie ma.
Jest dobrobyt, czy nie ma? Jak to wygląda? To niezależna telewizja. Ja, ile pani ma tej emerytury i ile brakuje?
O, kochany.
Ma pani dwa chociaż?
Nawet nie mam dwóch.
I da się przeżyć za, za, za poniżej dwa tysiące?
Nie.
To będzie wiedza.
Dzieci powinny się uczyć, a nie zabierać im, żeby prac domowych. To jest
No bo jak...
Geografia, historia to jest podstawa.
No bo...
No i no oczywiście matematyka.
Mniej historii, mniej Sienkiewicza, lektur Mickiewicza.
Nie, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Proszę?
Czy lepiej będzie manipulować takimi ludźmi później, jak będą mniej wykształceni?
No nie wiem, jak będzie, bo ja już jest, nie będę żyła w tych czasach.
No po co to rząd robi? No,
Historii nie będzie znał, to co to?
no może pan powie, powinny być te prace domowe, jak pan mi myśli?
O czym?
Te prace domowe powinny być?
No powinny być, no nie, nie.
Jakie są zalety prac domowych według pana?
No w domu zawsze co, co, i tak siedzą przy komputerach, i tak przy komputerach.
No właśnie, powinny tak się przy tych komputerach, czy więcej właśnie tych prac?
No nie, ale raczej, żeby coś tam robili w szkole. No to,
Bo historię też chcą ograniczyć w szkołach, yy, szczególnie historię Polski.
to bardzo niedobrze. To bardzo niedobrze. Historię, jak nie znają geografii, no to co to? Po co żyć na świecie, jak nie zna, nie wie, gdzie żyje.
No bo jak...
Geografia, historia to jest podstawa.
No bo...
No i no oczywiście matematyka polska.
No bo jak teraz w pierwszych klasach to zlikwidują, czy tam ograniczą, to co później będzie coraz gorzej już później, bo już złe nawyki i tak dalej.
No pewnie, no. Od pierwszej klasy powinien.
Bo najmłodszy to tak płonie ten mózg, tak?
No właśnie, żeby się przyzwyczajać dzieci.
Tak, dzięki. Trzeba od małego, tak?
<laughs> Od małego.
Dzięki. W Polsce teraz. Czy wystarczy na wszystko i tak dalej?
Na wszystko nie wystarcza.
Pani na emeryturze jak to wygląda?
No na emeryturze jest dobrze, tylko trochę za mało pieniędzy.
Za mało.
<laughs> No jednak by...
Yy, ile te emeryturki u pani?
No mam y, dwa tysiące.
No tak.
Cieniutko, dobrze, że mam męża, bo tak to, <laughs> to chyba by mnie koleżanki nie wyrabiają.
A jak pani była sama?
No po prostu lekarstwa.
No jak ktoś ma poniżej dwóch na przykład, dużo osób ma około dwóch, tysiąc pięćset, sześćset, siedemset.
No to nie wyobrażam sobie.
No na co najwięcej idzie u pani?
No myślę, że na lekarstwa sporo. Ja siedemset złotych wydaję na, na lekarstwa.
Dużo? Dużo, dużo. Miał być darmowy, nie ma tych darmowych.
No dla mnie nie ma, akurat dla mnie nie ma.
Pani, pani nie zostało już. A służba zdrowia jak wygląda?
To znaczy raczej
A, a ile lat pracy było, że taka mała emerytura? Było dużo czy...
trzydzieści pięć.
A to ładnie, ładny wynik. Powinna być większa chyba.
No ale kiedy ja odeszłam, wie pan.
Czyli składki były w tamtych czasach słabe?
To znaczy już nie mam, tylko jeszcze mam z, z taką, wie pan, starą emeryturę.
Ja wiem. E, teraz prąd ma zdrożej. Jak pani ocenia te sto dni Tuska teraz? E, jak sobie radzi rząd?
Bardzo dobrze.
Czyli pani zadowolona?
Tak, oczywiście.
Lepiej z zapisu. Pod jakim względem? Co, co, co dobrego już zrobili?
Każdym, pod każdym. Dopiero rządzą trzy miesiące.
Nie no wiem, za krótko. No pani właśnie ile za to zapłaciła dzisiaj, za te zakupy?
No opłat. dziewięćdziesiąt coś.
Za powiedzmy niecałe dziesięć produktów, tak?
No, no ale jest i do zjedzenia, pierś jest dzisiaj tania, także
Czyli pani promocji szuka, tak?
tak, oczywiście, tak jak wszyscy. No.
No nie, w telewizji na przykład zmiany zrobili, jak pani ocenia? T V P, no lepsze te zmiany?
Ja nigdy nie oglądałam T V P zapisu, także
Czy pani nie ogląda? T V N pani ogląda, czy Polsat?
Polsat, T V N przeważnie.
I tam na Polsacie, na T V N są rzetelne informacje?
Tak.
Polecę pani, tak?
Tak, polecam.
Yy, no co tam jeszcze zmienili? Paliwo miało być po pięć złotych, dużo osób narzeka, że nie ma tego paliwa. Miało być
No, no, no miało być, no ale nie, nie tak od razu.